Witam, tutaj Ibiś, a to jest nadal 39. odcinek PWWM. A to dlatego, iż nie mam jeszcze ostatniej czaszy Withera. Dlatego nie idziemy jeszcze na Withera. To ma sens, prawda? No mam nadzieję, że ma. Więc surowców jest tyle. To sobie zostawię. Chociaż nie. Nie no, zostawię. Nie będę brał tego. Dobra, i tak. Teraz albo idziemy do Netheru, albo... Nie, idziemy do Netheru. Nie ma co. Trzeba się troszkę dozbroić i szukamy po prostu tego, jak to się nazywa. A to jest obsydian, tak? Tak. Chciałem wziąć sobie flint and string, by zrobić sobie więcej strzał. A, feather, feather. Feather, nie string. Ale piór mam tylko 12. Trudno. Będzie musiało wystarczyć. Więc w tym odcinku zapolujemy, w tym odcinku. No trochę czasu minęło od tamtej części. Zapolujemy sobie po prostu na ostatnią głowę. No i he, nie? Oj, spadłem. To nie tak miało być. Dobra, więc tutaj mamy to i tutaj mamy to. Ja mam ten wagonik sobie wziął, bo chcę pojechać tutaj. Oh no, pigman. Okej. Nic się nie stało większego. A cobblestone'a mam po to, żeby po prostu się dostać do fortressa jednego, bo jest blisko tutaj gdzieś. Zrobiłem sobie screenshota kordów. Więc na chwilę będę musiał zrobić pauzę i się po prostu tam wziąć i dostać, nie? Więc najpierw sobie pójdę w koordynatach.
X, a potem w koordynatach Z. Cunecu tak. I jeszcze w koordynatach Y. Pod koniec. Więc jedziemy, nie? Dobra, to ja sobie teraz zrobię cięcie i widzimy się, jak dotrę na miejsce. Oj. Nie ten przycisk. Dobra, już jestem. Played by Cowboys. Co? Trochę dziwne to jest, ale okej, niech będzie. Wow. Jesteśmy na miejscu. Trochę to trwało, nie powiem. I straciłem... A nie, mam pochodnie. Straciłem całego cobblestone'a. Ja mam pochodnie, to... Czemu ja sobie... Nieważne. Robimy easy. Dobra, tam widzę pierwszego gościa naszego. A, tu widzę pierwszego. Chodź pan. Ej, nic pan nie dał. Ale pan jest. Wiesz pan co? Power 4. Przestraszyłem się już. Bo ten slime tak nic nie robi, nagle tak skoczył. Okej, ile mam FPS-ów? 60. Malulo, malulo. Ale no trudnulo, nie? Jak to mówiulo, trudnulo. 54. Może ja sobie tutaj dam, żebym wiedział, ile mam. A tutaj był szkielet. O. A pozabijamy sobie blazów parę, a co?
Mamy dwa blaze rody, poza tym się palę. Ale to nic, prawda? Prawda. Więcej blazów. Ja chyba nie chcę blazów zabijać. Ła. Oj, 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 oj. Niedobrze. Ale ostatnio wszystkie odcinki są w Netherze, nie? Przepraszam trochę za to, ale... No... Trzeba iść w końcu do tego bossa, nie? Ej! Aha! No, dwie kości więcej. Tylko po co mi kości? Tam jest szkielet, ale... Czy ja będę musiał latać cały czas stąd dotąd? Tylko po to, żeby zabić sobie jednego szkieleta i zyskać parę kości albo węgli? Naprawdę? Najgorsze jest to, że tu jest blazów tyle. Na dwa hity schodzą. Ale ja nie mam szału tyle, żeby wszystkie blazy zabijać. Okej. A tam jest... Nie no, teraz mam ta lecieć z powrotem. Co za beznadzieja. Hop. Nie zwracam uwagi na ciebie, Blaze. Dobra, nie strzelił we mnie. Hello, my black friend. Really? Coal. Ale ja nie potrzebuję węgla. Ale przyda się glowstone. Glowstone się zawsze przyda.
No dobra, ale ja chcę mi Wither Skulla mieć, no. Oj, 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 oj. Wither Skull. Szkoda, że nie da się jakoś obciąć tej głowy po prostu, nie? Nożyczkami na przykład, albo jakoś. Nie wiem. No jakoś po prostu, nie? A muszę po prostu łazić stąd dotąd i czekać, aż się zespawnują moby, nie? Za bardzo tu wyboru nie mam. Z której strony strzela? A, z góry. Ale mi się nie chce bawić z tym ghastem. Kurde, gościu. Nie chcę się z tobą bawić. Zastanawia mnie jedna rzecz. Czemu tu skrzynek nie ma żadnych, skoro to jest wygenerowane na 1.6.4? A przepraszam za to, że zmieniłem wersję między tymi. Następny odcinek będzie na 1.6.4 w takim razie. Obiecuję. Tam jest skeleton. Kurde, nie masz? Gościu! Wkurzysz mnie. Hy! Haha! Widzieliście, jaki perfekcyjny strzał? Wkurzył mnie ten ghast już po prostu. Tylko tyle. Myślałem, że czaszka dropnie. Dropła. A tu masz.
A brody sobie pozbieram. Brodawki znaczy się. Jakim cudem w ogóle w Netherze brodawki rosną? A dla mnie to jest dziwne. O, grzyb. Nie będę jadł tego grzyba. <laughs> Może być, nie wiem. Za gorący jest na pewno. Chyba się nie powinno jeść grzybów z takiego miejsca, jakim jest ten Nether. O, chest. Chest, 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 jest chest. Świetnie. Złoto, żelazo i dwa siodła. Okej, siodła się zawsze mogą przydać, nie? Tam sobie ten gaz lata. No daleko dosyć. I tam jest drugi fortress? Ojej. No dobrze, trafiłem w takim razie. Czy ja tą skrzynkę chcę? Chcę, no chcę. Przecież skrzynka może się przydać za chwilę. Jak będę miał za dużo rzeczy na przykład. Oj! Tam są następne szkielety. Świetnie. O, ile tu szkieletów. Mnóstwo. Może... O, świetnie, dropnął mi strzałę. Jedną tylko niestety. Kurde, no tylko węgiel i kości dają. Jakie to jest wkurzające. Ile czasu się trzeba męczyć, żeby taki szkielet dał jedną czaszkę. A są następne. Przynajmniej ten fortress jest tak duży, że nie ma problemu ze znalezieniem ich. Ła! Wprost na mordę, nie? Kurde. Tylko kości i węgiel. Strzał jest za mało przecież. Ja muszę zacząć bić kijem moim.
Jakie te gasty są denerwujące, one tu latają wszędzie i tylko wkurzają. Oj. O, o. Au. Jest! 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 Mamy! Wither! Skull! Kurde, wracaj tu. You a coward! Zabiłem cowarda. This guy is a coward. Okej, możemy już wracać do naszego domu. Mamy ostatnią czaszkę, jaka mi brakuje. Zrobiłem takie barierki, żeby nie wylecieć czasami z daleko. Bo wiecie, jak to bywa. Jak się człowiek śpieszy, to diabeł się cieszy, nie? A, nawet mi się dobrze powiało. Wiecie, jak ta droga jest daleka? No tak, nie wiecie. To spójrzcie na kordy. Widzicie kordy, jakie są tutaj? Wiecie, na jakie idziemy, nie? Na kordy 0. A widać, na jakich jesteśmy? O, już pamiętam to miejsce. Świetnie, i teraz skręcamy tutaj. I będziemy w domu. Nie jest tak źle. Biec tam. Tyle, że ja tu mam zamiar zrobić tory, żeby się nie biegło 10 lat. Przy okazji zamierzam portal do Netheru postawić tam. Znaczy do Overworlda w tym przypadku. Wiecie, co jest najlepsze, że ja tam lecę, żeby mieć ten fortress. A tutaj widzę fortress. No cóż, będziemy mieli drugi. Bliżej. Widzicie tutaj słup z lewej strony? Trochę to denerwujące, że tyle czasu trzeba było lecieć tam, jak tu miałem. Ale... I to wcale nie jest daleko. Ale to zrobiłem po prostu odnogę w lewo. O, tędy pójdę. No i heja, nie?
Dobra, jeszcze trochę. Bardzo mnie to cieszy ogólnie, że w końcu mamy tam... W sumie to tak długo nie trwało zdobyć ten szaszki, nie? A założę sobie ją. Żeby nie było. I przy okazji, zanim zacznę następny odcinek, to zrobię kopię save'a. No tak, zrobię kopię save'a. Przy okazji się dozbroję i to tak konkretnie. Potrzebuję mieć więcej strzał. Oj tak, oj tak, strzał to potrzebuję mieć miliard razy tyle, co mam teraz. I tyle, nic więcej nie potrzebuję więcej. Więcej się nie da mieć, prawda? Chyba że dynamit sobie bym zrobił. To jest niezły pomysł. I nie wiem tylko, gdzie będziemy się bić z tym Witherem. W Netherze chyba, nie? To jest, w Netherze się będziemy bić. <clears throat> A gdzieżby inaczej, nie? W końcu to jest Wither, czyli i leci z niego Nether Star, no to też w Netherze, nie? No. Pigman! I hate you. Skrzywdziłem go trochę, nie? No trudno. Kordy 0. A te tory myślę tutaj, że zdemontuję, bo one są jak najbardziej niepotrzebne. Dobra. Ale się cieszę, kurde. Nareszcie mamy 3 czaszki. Po takim czasie ja jestem zwycięski. Zwyciężyłem po prostu, nie? Dziwne, że żadnych mieczy nie mam. Albo nie, będę to nosił po prostu na razie. Na razie będę to czaszkę nosił, nie? I tak, blaze rody do skrzynczy. Siodła do skrzynczy. Nie mam skrzynce na netherwarty. Ale to nic, będę trzymał je przy sobie. Do skrzyncy. Skrzynka do skrzyncy. Wiecie, co mnie dziwi w Minecrafcie? Że można skrzynkę do skrzynki chować. To jest takie unnatural. Trzeba będzie kurczaków pozabijać trochę. Dobra, ja się cieszę naprawdę, że w końcu mam tą głowę, kurde. Ale to było trudne zdobyć tą głowę.
Ojej. Tyle czasu się namęczyć. Tego minecarta wezmę ze sobą. Chociaż... Nie. No i tak, stejki. Ta jest, w końcu mamy. Oh yeah! Yeah! Nareszcie. Dobra, ludzie. Hurra. Mamy wschód słońca, piękny. Więc to cóż. W końcu mamy czachę. Ostatnią, trzecią. Yeah. Ja się z wami żegnam i na razie. Cześć!